Ja już sobie te płytki tutaj zmieniam. Już w sumie jestem w połowie drogi. Pokażę Wam przykładowo na jednym zaworze taką zmianę płytki. To już jest troszeczkę starsza płytka. Ogólnie tutaj dosyć niedawno miała robione te luzy ta kawa, bo widać po prostu po płytkach, że są świeże. No ale delikatnie się ten luz rozkalibrował. Wymiar początkowy sobie zazwyczaj łapię suwmiarką. No tutaj będzie coś około 2,90, ale sobie zmierzę dokładnie mikrometrem, czy jest 2,90, a może 2,95. 2,90, czyli 2,90 mówiłem, czyli daje 2,95. Aby ten luz był troszeczkę mniejszy. Jeszcze sobie raz zmierzę, aby mieć pewność. 2,90, a tu jest 2,95. Ta płytka, którą teraz wrzuciłem, jest używana z przysłowiowego odzysku. Niektórzy mówią, że nie można czegoś takiego robić, ale jak najbardziej tak można. Nie jest to nic złego. Ten mit się, myślę, że stąd wziął, że jeśli jest bardzo mocno wypracowana płytka, to ma taki tutaj dołek. Nie wiem, czy to będzie widać. To jest akurat świeża płytka, ale ona ma tylko taki po prostu odcisk, zmatowienie. Tutaj nie ma żadnego zmęczenia materiału. Chodzi po prostu, że zrobi się w miejscu pracy trzonka zaworu dołek. Możecie mierzyć tą płytkę mikrometrem czy suwmiarką. Będzie Wam wychodziło, że jest wszystko ok. Luz powinien być dobry. A tak naprawdę luz będzie zafałszowany, no bo płytka pracuje względem trzonka zaworu. No i niestety luz będzie fałszywy. Ważne, by po prostu płytka nie była wyrobiona w tym miejscu. Możecie wrzucić używaną płytkę. Ważne, że przyjedźcie sobie paznokciem, czy nie wyczuwacie jakiegoś po prostu zagłębienia. Jeśli nie, no to śmiało można zakładać i na pewno nic się nie stanie. I będzie motor śmigać.
Nawet jak macie nowy komplet płytek, tak jak ja tutaj mam, to też warto sobie zmierzyć nawet i nową płytkę, bo mogą być też błędnie podpisane. Dobra, żeby nie przedłużać, ja połączę się później, jak już będę miał te wszystkie płytki zmienione i będę zakładał wałki. Jeszcze tylko odczyścić powierzchnię. Nie wiem, po co dał tutaj ktoś po całej płaszczyźnie głowicy silikon. Wystarczy tylko dać na tych półksiężycach i tam 5 mm za tym półksiężycem masę uszczelniającą i będzie ok. Ale według mnie po całości dawać silikonu, no to to jest troszeczkę przesada, bo to tylko utrudnia później czyszczenie. A stara uszczelka, może pokażę, nie, to jest nowa. Nowa z oryginału, to jest stara, to jest z oryginału, bo zamienników, o ile dobrze kojarzę, to nie ma. Tak jak widać, troszeczkę tutaj jej się ugięło. W sumie, o, tutaj też. Chyba to coś tam widać. Już oczyściłem sobie tu powierzchnię i w sumie wiem, czemu była położona ta masa na całą powierzchnię pokrywy, ponieważ znajdują się takie rzeczy. O tutaj. Nie wiem, czy wyostrzy GoPro. No, ale być może to widać i jest tego wbrew pozorom sporo. Albo takich rysek jakiś, więc ja może nie dam po całości tej masy uszczelniającej, ale dam no w takich miejscach to na pewno bardzo cieniutką warstwę, bo jednak coś tam może się pocić z tego. Rozrząd złożony. Napinacz jest tylko tak zakręcony, że mogę go poruszać palcami, więc to się zaraz zakręci, no ale na próbę tylko zakręcę silnikiem. Jak widać, silnik się kręci nawet, więc nie powinno być źle. Luzy zaworowe patrzyłem na wszystkich wydechach. No i tak jak było zmieniane, wszystko się zgadza, czyli wszystkie luzy poszły 5 setek mniej, bo było tam chyba 2 setki ponad graniczny wymiar. Jest chyba teraz 28, o ile dobrze pamiętam, maksymalnie listek wchodzi, więc jest ok.
O nie, w sumie może będzie mi potrzebny kompresor, to nie będę go wyłączał. Niech sobie tam dobije. I tak jeszcze będę dzisiaj używał i myjki, i piaskarki, bo będę tam szkiełkował parę dupereli. W sumie no nie parę, a dosyć sporo nawet.